Na czym polega wyjątkowy charakter i klimat Tarnowskich Gór? Dlaczego ich mieszkańcy czują się tu naprawdę dobrze i co przyciąga do tego niewielkiego miasta ponad 100 tysięcy turystów rocznie? Być może decyduje o tym zabytkowy charakter miasta, którego całe centrum zostało wpisane do rejestru zabytków. Szczególnie warto zwrócić uwagę na rynek. Niewiele miast na Górnym Śląsku może się pochwalić tak uroczym i klimatycznym miejscem. Tu naprawdę warto spędzić czas, zwolnić tempo, złapać chwilę oddechu od codziennego miejskiego gwaru i wczuć się w atmosferę tego wielowiekowego miejsca. Co ciekawe, o charakterze miasta w odległej przeszłości zadecydował przypadek i kruszec, konkretnie srebro.
Około roku 1490 chłop Rybka wyorał bryłę galeny i to zaciekawiło okoliczną ludność, która rozpoczęła grzebać w ziemi metodami odkrywkowymi, wyszukując kruszec. Gdy wieść się rozeszła po okolicy, że jest to dosyć cenny kruszec, rozpoczęto jego poszukiwania. Najpierw metodami odkrywkowymi, później drążono pierwsze szyby. Na polach wsi Tarnowice Stare zaczęła powstawać osada górnicza, która w końcu w roku 1526 otrzymała nazwę Góry Tarnowskie. W czasie 400 lat działalności górniczej na ziemi tarnogórskiej wybito około 20 tysięcy szybów oraz wykuto około 150 km chodnika wysokiego. Ten labirynt do dzisiaj służy odwadnianiu części tych wyrobisk, a w dwóch fragmentach jest wykorzystywany turystycznie.
Podziemne chodniki biegną pod całym miastem, nawet pod płytą miejskiego rynku. Tutaj, na głębokości 26 metrów, znajduje się korytarz jednej z najstarszych sztolni, Świętego Jakuba. Takie informacje przyciągają pasjonatów. Zjazd górniczą windą pod ziemię, wędrówka labiryntem skalnych korytarzy i wyrobisk, pokonywanie zalanych tuneli w stalowych łodziach i obowiązkowe spotkanie ze skarbnikiem to atrakcje, które czekają na turystów w zabytkowej kopalni srebra oraz sztolni Czarnego Pstrąga. Specjalnie przygotowaną trasę mogą zwiedzać nawet osoby niepełnosprawne poruszające się na wózkach. To jedyne takie miejsce w Polsce.
Zwiedzanie kopalni zabytkowej trwa około godziny i 20 minut. Zaczyna się od ekspozycji w muzeum, gdzie ukazana jest historia kopalni górnictwa tarnogórskiego. Potem turyści zjeżdżają windą na dół, na poziom 40 przeszło metrów i tam pieszo przebywają trasę 1500 metrów. Z kolei jest przepływ łodziami Chodnikiem wodnym na odcinku 270 metrów.
Tarnowskie Góry to nie tylko historia górnictwa. Przez stulecia gościli tutaj królowie, książęta, wybitni mężowie stanu, przemysłowcy i artyści. Droga króla Jana III Sobieskiego na odsiecz Wiedniowi wiodła właśnie przez Tarnowskie Góry. W mieście ucztował król August II Mocny. Tutaj miejsce dla siebie znalazł także największy niemiecki poeta Johann Wolfgang Goethe. Dziś ich śladami podążają turyści.
Muzeum w Tarnowskich Górach znajduje się w kamienicy z XVI wieku. Po II wojnie światowej budynek niestety był bardzo zniszczony i to, że wygląda dzisiaj tak okazale, to zasługa Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. To właśnie dzięki nim powstało nasze muzeum w Tarnowskich Górach. Powstało 51 lat temu, dokładnie w 1958 roku. Początkowo muzeum miało mieć taką specyfikę muzeum górniczego, ale z biegiem czasu na tyle się rozwinęło, na tyle przybyło eksponatów, a mam ich obecnie blisko 5000, że wyodrębniły się działy historii, sztuki i etnografii.
Mieszkańcy Tarnowskich Gór są niezwykle przywiązani do swojego miasta i jego historii, co akcentują przy każdej nadarzającej się okazji. Tradycyjne gwarki odbywające się od ponad pół wieku stały się wzorem dla podobnych imprez w innych miastach. Klimatu i charakteru tarnogórskiego święta gwarków nikomu jednak nie udało się osiągnąć. Punktem kulminacyjnym trzydniowej zabawy w Tarnowskich Górach jest historyczny pochód podążający ulicami miasta. Kilkaset osób z wielką dbałością o szczegóły przebiera się w postaci historyczne związane z miastem. To żywa lekcja historii i tradycji. Dziś prawdziwym skarbem Tarnowskich Gór jest przyroda. To dzięki wszechobecnej zieleni miasto jest nazywane zielonymi płucami Śląska. W najbliższej okolicy miasta można spotkać łosie, jelenie, cietrzewie i dzięcioły. Wielki Kanion Tarnogórski i rezerwat buków Segiet to obowiązkowe punkty na trasie wypraw pieszych i rowerowych. Pośród sędziwych buków znajdują się liczne leje i zapadliska. To ślady po dawnym górnictwie rud srebra i ołowiu. Do spacerów zachęcają również liczne miejskie parki i zieleńce. W takich warunkach czas biegnie jakby nieco wolniej. Zatrzymać na chwilę można się w niezliczonej liczbie galerii, które powstały przy kawiarniach i restauracjach. To doskonałe miejsca na spokojną lekturę przy kawie, spotkanie z przyjaciółmi lub na romantyczny wieczór we dwoje. W tych samych, pełnych specyficznej atmosfery miejscach są organizowane kameralne wystawy, spotkania autorskie i występy, które doskonale uzupełniają ofertę Tarnogórskiego Centrum Kultury. Dzięki temu miasto wyróżnia się na tle miejscowości aglomeracji śląskiej. Przyciąga znanych twórców z kraju i zagranicy, a ciekawe imprezy, koncerty i spektakle teatralne organizowane są tutaj przez cały rok. To wszystko składa się na wizerunek miasta tętniącego życiem kulturalnym.
Miłośnicy bardziej aktywnego wypoczynku też znajdą tu coś dla siebie. Zadbane i nowoczesne place zabaw dają dzieciom możliwość nieograniczonego, ale bezpiecznego szaleństwa. Skatepark i nowoczesne boiska wielofunkcyjne zachęcają do uprawiania sportu, a młodzież skrzętnie to wykorzystuje. Mniej lub bardziej oficjalne rozgrywki toczą się tutaj do późnych godzin wieczornych. Największą sportową atrakcją jest jednak Tarnogórski Akwapark.
Park Wodny w Tarnowskich Górach jest pierwszym parkiem, który powstał na Śląsku. Ogólna powierzchnia całego parku to jest 9000 m2. Powierzchnia lustra wynosi 1159 m2. W naszym parku znajdują się trzy zjeżdżalnie, każda jest o innej długości. Mamy basen sportowy o długości 25-metrowych, jest 6 torów. Mamy basen ze sztuczną falą, z rzeką, baseny rekreacyjne, solankę, baseny dla małych dzieci, tak zwane brodziki. Mamy gabinet masażu.
Miasto nieustannie się rozwija. Realizowane są kolejne inwestycje. Choć początki były skromne, dziś zajmuje powierzchnię ponad 80 km2 i liczy około 60 tysięcy mieszkańców. W całym kraju znane jest Górnośląskie Centrum Rehabilitacji w Reptach. Tu znajduje się także największy w Polsce, a drugi w Europie węzeł kolejowy. Miasto położone jest w najbliższym sąsiedztwie Katowic, Gliwic, lotniska w Pyrzowicach i Częstochowy. Na przybywających coraz liczniej turystów czeka bogata baza noclegowa, oferująca różnego rodzaju standardy. Są nowoczesne hotele, ale przenocować można także w klasycznym XVIII-wiecznym zabytkowym pałacu w Rybnej. Dzięki dobrej komunikacji na szlak zabytków techniki i nie tylko można wyruszyć właśnie stąd. Inwestycje drogowe to dla miasta jeden z priorytetów.
Gmina Tarnowskie Góry od 2 lat systematycznie zwiększa środki na utrzymanie dróg i poprawę stanu nawierzchni. Staramy się, żeby te drogi, jeżeli chodzi o ich jakość, była coraz lepsza.
Współczesne Tarnowskie Góry to miejsce atrakcyjne do zamieszkania. Powstają tutaj pełne uroku i niepowtarzalnego charakteru osiedla, domy i mieszkania. W Tarnowskich Górach takich wyjątkowych zakątków nie brakuje. To prawdziwe oazy ciszy i spokoju. Podobne miejsca należą do rzadkości w coraz bardziej zatłoczonych i hałaśliwych śląskich miastach. I być może właśnie dlatego coraz więcej osób chce mieszkać właśnie tutaj, w Tarnowskich Górach. Zapraszamy z turystyczną wizytą lub na stałe. www.tarnowskiegory.pl.